To coś, siemka, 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 witam Was. <laughs> Ponownie będę Was zanudzał swoimi opowiestkami. No dzisiaj no dalej o tych drylach. Dalej o tych drylach, które wykonujemy podczas tego strzelania. I no po tych drylach, te dryle szczególnie, które podczas takiej już nazwijmy to działania w sytuacji jakiejś, gdzie jest sytuacja dynamiczna, dużo się dzieje, no nie do końca będą zawsze najważniejsze, tak? Tam najważniejszy drill to wziąć broń, potrafić znaleźć się w sytuacji i odpowiednio zadziałać do tego, a czy my zrobimy jeden drill, czy drugi, czy trzeci <clears throat> przy okazji, to już tam zdaje się, no przynajmniej według mnie, nie ma znaczenia, tak? Bo po prostu w pewnych sytuacjach robimy pewne rzeczy automatycznie i nasz mózg nam sam podpowie, jak mamy zrobić, co mamy zrobić, tak? I na pewno nie będzie robił zbędnych rzeczy. Czyli tak jak ja mówię, no ta praktyka, jeszcze raz praktyka jest dużo ważniejsza. Dużo ważniejsza od tego wszystkiego innego, tak? Najważniejsze, żeby umieć się znaleźć w sytuacji i odpowiednio zadziałać w tej sytuacji, tak? Dlatego u nas na treningach do minimum skracamy tą część teoretyczną, po to, żeby każdy kursant, każdy, kto do nas przyjdzie, mógł jak najwięcej sobie poćwiczyć, tak? Potrenować, poćwiczyć praktycznie, a nie tam snuć jakieś opowieści drzewa sandałowego. Także dzisiaj Wam chciałbym powiedzieć o takim drillu, co się nazywa, no, według nowej nomenklatury, preszczek, tak? U mnie to po prostu było sprawdzenie za moich czasów, to było po prostu sprawdzenie, czy nabój został dosłany do komory nabojowej i tyle, i tyle. No, dzisiaj nazywa się to preszczek, no według mnie chyba fajniej niż to, jak my to nazywaliśmy, bo nie mieliśmy wtedy jakiejś konkretnej nazwy, a to jest dużo fajniejsze. I ten drill, słuchajcie, no tak samo jak wszystkie inne drille, no te, o których mówiłem w tym moim ostatnim filmiku, wymiana magazynka, no jest zasadne do robienia w pewnych sytuacjach, tak? A jaka to jest sytuacja? No, kiedy będziemy go robić? No przede wszystkim w sytuacji jak, no ja nie wiem, to teraz mówię, czy strzelec obrony, czy strzelec sportowy, czy kurde taktyczny, wychodzi z bronią do, nie wiem, bierze tą broń, robi całą procedurę, Robi całą procedurę, czyli podpina ten magazynek, wprowadza nabój do komory. Jeśli tak chodzi z tą bronią na co dzień, jeśli nie chodzi, to nie wprowadza i tyle. No i co? I wtedy jeśli on sobie, czy jeden, czy drugi, czy trzeci strzelec wprowadzi ten nabój do tej komory nabojowej, może właśnie ten drill wtedy wykonać, tak? Czyli jest spokojnie, nie wiem, jest w punkcie ładowania broni, jest przed wykonaniem ćwiczenia jakiegoś statycznego, czyli podpiął magazynek, przeładował, nabój został doprowadzony do komory, no i go, żeby się upewnić, sprawdza go po prostu, czy jest, czy go nie ma, tak, żeby nie być zaskoczonym. Czyli, no słuchajcie, no to jest to, co cały czas mówię, tak? Wykonujemy go wtedy, tak jak te inne dodatkowe jakieś tam dryle, wtedy, kiedy mamy czas, tak? Wtedy, kiedy mamy czas, wtedy, kiedy przede wszystkim, wtedy, kiedy ma czas, bo jak zaczynamy działać, to tak jak wam mówiłem już wstępnie, w tym filmiku wcześniejszym o wymianie magazynka, o tych skosach broni, o tych sprawdzaniach, czy co się stało z bronią, czy coś się stało z bronią po każdym strzale, czy po jakimś tam strzale. No po prostu w sytuacji dynamicznej nie ma na to czasu, uwierzcie mi, nie ma na to czasu, żeby się bawić. Jeśli, nie wiem, schowamy się gdzieś akurat podczas tego działania za ten jakiś załom, za nie wiem, będziemy w jakimś miejscu bezpiecznym, to wtedy <laughs> możemy to zrobić, bo wtedy jest czas na to, ale jak działamy, no to są dużo ważniejsze rzeczy do ogarnięcia niż jakieś tam preszczeki, czy kurde skosy broni, czy sprawdzanie jakieś tam, czy nie wiem, czy mamy fajkę, czy srajkę, czy kurwa coś innego. Jak broń nie strzela, to i tak jesteśmy w dupie, i tak jesteśmy w dupie i wtedy trzeba, szczególnie w krótkim dystansie, to co mówiłem, użyć innych narzędzi, bo po prostu możemy nie mieć czasu na to, żebyśmy zadziałali. Ja ten drill tak porównuję, słuchajcie, do tego suchego strzału, o którym tam wcześniej mówiłem, tak? No, aby być pewnym w 100%, to ja sobie go zrobię, tak? Ja sobie go zrobię, tylko, no właśnie, to co mówiłem wcześniej, w pewnych sytuacjach i w pewnych momentach. To nie jest jakiś drill, którym powinien być nakazany do zrobienia w każdej sytuacji, tak? Po każdej wymianie magazynka, po każdym usunięciu zacięcia, żeby być pewnym. No bo mówię, można to zrobić, ale wtedy, gdy mamy czas. Jak mamy czas, to można to zrobić rzeczywiście, ale w momencie, jak zaczyna się napierdzielanka, nie ma czasu na to i na inne niepotrzebne sprawy, na których się koncentrujemy. Te sprawy owszem są ważne, ale w momencie ważne.
Znaczy ważne też, żeby powiedzieć kursantom, że dzisiaj robicie, sprawdzacie to, nie wiem, przekaszacie tą broń, sprawdzacie sobie, czy macie zacięcie, czy nie macie zacięcia, robicie ten press check i później powiedzieć, ale to tylko robi się w momencie, jak trenujemy sobie na strzelnicy, spokojnie, bez żadnej dynamiki, bez niczego, bo jak dojdzie dynamika i to powinno się mówić swoim kursantom, no to to, co powiedziałem wcześniej, nie będziemy tego robić, bo są rzeczy ważniejsze. Także bądźcie czujni, nie dajcie się zaskoczyć i co? I powodzenia! I zapraszam do nas na trening.